Odcinku Lego Ninja Day. Jestem z 50 przetłumaczyłem wam Ninja. No, przechodzimy, bo ja sobie to pograłem jeszcze, bo chciałem nakręcić, no, filmik, ale mi się nie udał, więc gram jeszcze raz. Teraz zrobię dwuminutowy filmik, bo się robię takie krótkie, nie godzinne. I ja robię tak, że usuwam niektóre filmiki, albo tak, że przerabiam. Niektóre nie są długie. Ach, straciliśmy tylko jedno życie. No i dobra. Kolejny odcinek będzie z polecanek. Będę polecał dużo kanałów, które ja lubię. No i które wam mogą się spodobać. Co my dalej? No. Dobra, to polecanki będę robił. Polecanki zrobię w jakimś tam odcinku, ale nie wiem w jakim, ale nie. W następnym odcinku będzie polecanka z kanału, który ja polecam, którego wam mogą się, możecie polubić. I pod tym filmikiem piszcie „poleć mnie”. Jak napiszecie „poleć mnie”, to sprawdzę wasze kanały i tej osobie pojawi się jak nagra fajny filmik. No i klikajcie łapki w górę, poleć mnie, no i wtedy mogę was przyjmij do polecanki. To do następnego odcinka, pa!